No to wydarzenie jest dla mnie wyjątkowe, bo mówię o długowieczności, a to jest moje wielkie marzenie, żeby być pogodną staruszką. I uważam, że każdy powinien od dzisiaj już zacząć o siebie dbać, nieważne ile ma lat. I przede wszystkim takie przekonanie, że mamy na to bardzo duży wpływ, jak będzie wyglądała nasza dalsza piękna część życia.
Co najbardziej Ci się spodobało na Finkonferencji?
Przede wszystkim ogrom wiedzy, którą przekazują nam tutaj prelegenci. Bardzo fajna atmosfera, wspaniałe miejsce.
Finkonferencja wyróżnia się tym, że jest tutaj wspaniała atmosfera, no i przede wszystkim specjaliści. Specjaliści z dziedzin od holistycznego podejścia do zdrowia, a to właśnie jest idea, która mi przyświeca.
Cieszyć się z wszelkich możliwych przeszkód, które nas w życiu spotykają, bo nie jest tak słodko, żeby wejść na szczyt, ale warto, bo każda przeszkoda jest swego rodzaju testem i nauką dla nas, o której jesteśmy z czasem mocniejsi, więc nie bójmy się potknięć, nie bójmy się błędów, tego, że coś nam nie wyjdzie, bo nigdy nie będziemy gotowi na 100%, a jak jesteśmy już na 70%, to już jest naprawdę wystarczająco. Po prostu bój się i rób, działaj.
Każdy z nas ma wybór, a tych wyborów dokonujemy każdego dnia bardzo wiele. No i istotne jest to, żeby wybierać jak najlepsze w każdym możliwym momencie.
Dziękuję wszystkim za przybycie, za super wykłady, była fantastyczna atmosfera. Mam nadzieję, że w przyszłym razu dołączy więcej osób.
Mówi się o suplementacji, ale dzisiaj to jest kompleks wszystkiego od odżywiania, poruszania się, dobrego humoru, bez stresu. To wszystko dzisiaj jest z ust naszych wykładowców i wam wszystkim, którzy byliście na dzisiejszej akcji. Dziękujemy i zapraszamy na kolejne akcje, bo wspólnie budujemy Finclub i przyszłość. Dziękuję.